W internecie pojawiły się kolejne nowości na nowy sezon czwarty, gdzie mamy przykładowo helikoptery, otrzymaliśmy informacje na temat fabuły w kolejnym sezonie i wiemy, co może się tam dziać, oraz pojawiło się sporo wycieków na temat współpracy, jakie trafią do gry. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z nowości sezonu czwartego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 500 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze wie, już w ten piątek teraz do Fortnite'a zostanie wprowadzona kolejna wielka aktualizacja, po której w grze pojawi się cały nowy sezon czwarty wraz z ogromną listą zmian i nowości. My gracze w ostatnich dniach poznaliśmy dosłownie wszystkie zmiany, jakie trafią do gry wraz z jego startem i poznaliśmy te rzeczy przez to, że twórcy gry przedwcześnie opublikowali dla nas oficjalny zwiastun nowego sezonu z wszystkimi jego nowościami. Wszystko to miało miejsce na niedawnej transmisji D23, która odbywała się na specjalnej mapie na trybie kreatywnym i to właśnie w tamtym miejscu jakoś chwilę po godzinie 6 pojawił się cały oficjalny zwiastun z nowościami kolejnego już sezonu. Między innymi dowiedzieliśmy się z niego, że nowy sezon będzie w 100% poświęcony Marvelowi, na wyspie pojawi się całkowicie nowy biom Doktora Dooma z jego specjalną lokacją, dostaniemy ogrom nowych miejscówek oraz nawet lokacje od postaci Galactusa. Do tego poznaliśmy wszystkie nadchodzące przedmioty, jakie zostaną wprowadzone na wyspę i wiemy, że do gry trafi ogromna lista przedmiotów, a wraz z nimi pojawią się nawet specjalne supermoce, te, które macie na moim ekranie i będzie ich sporo. Poza tym wszystkim poznaliśmy wszystkie nowe skiny karnetu bojowego, jakie będą dla nas dostępne, wszystkie nadchodzące współprace, jakie trafią do Fortnite'a i ogrom innych dodatkowych nowości, lecz jak się okazuje, kochani, to jeszcze nie wszystko. Na samych zwiastunach otrzymaliśmy jeszcze ogrom innych dodatkowych nowości, których no można spokojnie powiedzieć, że nie było łatwo znaleźć, bo nie były one tak łatwo dostępne do zobaczenia w tamtym miejscu i pierwszą informację podał nam leaker Shina. Według jego najnowszych informacji na zwiastunie tym otrzymaliśmy prawdopodobnie wgląd na pewien powracający pojazd, jaki powinien pojawić się na wyspie i według tego leakera do Fortnite'a mogą zostać przywrócone helikoptery, te na moim ekranie. Wszystko dlatego, że na pewnym ujęciu ze zwiastuna mogliśmy zobaczyć przez dosłownie ułamek sekundy, jak nad nową taką można powiedzieć wodną lokalizacją lata helikopter, a nawet dwa, i podpowiada nam to, że mogą one powrócić na wyspę nowego sezonu. Co ważne, widzowie, pamiętajcie, że nie zostało jeszcze potwierdzone, że helikoptery powrócą na wyspę jako pojazd do poruszania, tym bardziej, że na zwiastunie widać, że patrolują one więzienie przed niechcianymi osobami, które mogą tam wtargnąć. Tak więc to, czy będą one dostępne, dopiero zobaczymy w najbliższym czasie, a skoro mówimy tutaj o helikopterach, to co ciekawe dowiedzieliśmy się, w jakim miejscu pojawi się ta nowa lokalizacja i prawdopodobnie, co nie jest jeszcze pewne, będzie ona tutaj. Informację o tym podała nam pewna osoba na Twitterze, która przedstawiła to właśnie na tych dwóch zdjęciach i dała znać, że lokacja ta będzie pasowała do tamtego miejsca, ale czy rzeczywiście trafi ona w tamto miejsce, to dopiero sami zobaczymy. Jednakże widzowie, to nie koniec ciekawych rzeczy, które pojawiły się na tym zwiastunie, ponieważ poza tymi wszystkimi wcześniejszymi nowościami oraz tymi helikopterami, zaraz na samym początku mogliśmy zobaczyć ważne sceny dotyczące fabuły. Osoby, które nie zwróciły uwagi, to zaraz na samym początku możemy zobaczyć, jak wędrowiec, czyli ten tak zwany Doktor Doom, który został ujawniony na ostatnim evencie, podchodzi do skrzynki Pandory, która jest dostępna teraz na wyspie i czerpie z niej energię. Co ciekawe, nie wiem, czy każdy z was wie, ale informacje o tym pojawiły się na Twitterze jeszcze przed samym eventem, ponieważ w nagraniach głosowych Magneto powiedział, że jeżeli pochłonie on energię z puszki Pandory, oczywiście Doktor Doom, to zagłada jest już nieunikniona. Tak więc, patrząc na to, że Doktor Doom zebrał energię z puszki Pandory, można spokojnie powiedzieć, że pokonanie go w kolejnym sezonie czwartym będzie wręcz niemożliwe, ale to, czy uda nam się go pokonać, dowiemy się dopiero, gdy poznamy nowe zadania fabularne. Pierwsze nowe zadania fabularne powinny zostać udostępnione równiutko ze startem nowego sezonu, czyli już w ten piątek teraz, a jeżeli nie trafią one do gry zaraz po jego wystartowaniu, to pierwsze szczegóły pojawią się dopiero w kolejny wtorek. Mimo wszystko pamiętajcie, że kolejny sezon będzie tak naprawdę ostatnim sezonem na tej wyspie, ponieważ zaraz po nim trafimy do rozdziału drugiego, który później przeniesie nas do rozdziału szóstego, więc jednym słowem obecna wyspa jest skazana na zagładę. Według informacji, jakie podał nam Leaker Wenzo na Twitterze, sama fabuła kolejnego sezonu będzie naprawdę ciekawa, ponieważ będzie ona powiązana z nadchodzącymi komiksami Marvela, co podpowiada nam, że przez cały kolejny sezon nie będzie nudno w temacie fabuły. To, co przedstawiłem wam tutaj, to wszystkie pozostałe nowości, jakie pojawiły się na transmisji Disneya i dotyczyły tylko nowego sezonu czwartego, ale kochani, to nie koniec, ponieważ sama transmisja, poza tym, że miała trailer sezonu czwartego, miała również nowe współprace. Co ważne, zanim do nich przejdziemy, dodam, że niektóre z nich, a na pewno jedna, zostanie wydana w trakcie trwania tego kolejnego sezonu czwartego, tak więc są to współprace i na nowy sezon, i na te następne rozdziały, i teraz w tle macie informacje w ich tematach. To właśnie te trzy współprace wymienione na tej grafice tutaj pojawią się niebawem w Fortnite i co najważniejsze widzowie, pamiętajcie, że wszystkie z nich są dosłownie w 100% potwierdzone i wiemy, że niezależnie od tego, co będzie, i tak się tam Niestety nie została tam jeszcze podana ich dokładna data wydania, ale tak jak wspominałem wcześniej, jedna z nich może zostać wprowadzona do gry w kolejnym sezonie czwartym i sam osobiście najbardziej czekam na tą współpracę tutaj, bo będzie ona serio kozacka. Wraz ze startem każdej z nich do gry trafią jak zawsze nowe skiny w sklepie, więc te postacie, które były na zdjęciach, trafią niebawem do gry, dostaniemy pojedyncze przedmioty na wyspie, czy nawet zmiany w miejscówkach oraz jak zawsze jakieś darmowe nagrody. Na obecny moment musimy poczekać na jakieś pojedyncze informacje w ich tematach, ponieważ jak sami widzicie, teraz mamy tylko takie pojedyncze informacje, że takowe współprace trafią do gry, a to co dokładnie one dodadzą i kiedy trafią do Fortnite'a, my gracze dopiero się dowiemy, gdy do gry będą trafiały kolejne wielkie aktualizacje. Pamiętajcie oczywiście, że te współprace tutaj to tylko mała część wszystkich współprac Fortnite'a z Disneyem, jakie ogólnie pojawią się w Fortnite w późniejszym czasie, tak więc wyczekujcie, bo to co pojawiło się do tej pory to taki można powiedzieć wstęp do Disneya właśnie w tej grze. Tak jeszcze w formie przypomnienia chciałbym dodać, że mapa kreatywna z Disneya, na której pojawiły się wszystkie te pozostałe nowości, które przedstawiłem wam dzisiaj, poza tym, że dała nam właśnie te informacje, oferuje nam jeszcze darmowy plecak. Wszystkie osoby, które do końca obecnego sezonu wejdą na tą mapę kreatywną na 10 minut, aby obejrzeć powtórkę z tego wydarzenia, otrzymają od Fortnite'a za darmo ten plecak na moim ekranie i pamiętajcie, że sam plecak zostanie później wprowadzony do sklepu z przedmiotami, więc warto sobie go zdobyć przed jego pojawieniem. Na sam koniec tego filmu mam do was takie jedno pytanie, czy chcielibyście na kanale odcinek na temat wszystkich darmowych nagród, które powinniście odebrać przed startem nowego sezonu? I pytamy, bo nagród jest sporo, a nie wszyscy z was odebrali wszystkie nagrody i też nie każdy wie o istnieniu każdej z nich. Jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale właśnie taki odcinek z nagród, które musicie odebrać przed startem sezonu czwartego, to zostawcie pod tym odcinkiem łapeczkę do góry i komentarz sezon czwarty, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie tam serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!